Cześć. Jak już wiecie, od jakiegoś czasu mówię Wam, że będę biec na czterdzieści sześć kilometrów i ten czas zbliża się nieubłagalnie. Dzisiaj jest wtorek, ja biegnę w sobotę o czternastej. No i dzisiaj chciałbym Wam pokazać, co na taką wyprawę powinienem zabrać. Znaczy, pierwszy raz w ogóle biegnę na czterdzieści sześć kilometrów po lesie, więc, y, tutaj co biorę, to, to bazuję na jakby swoim, ym, może delikatnym doświadczeniu, e, wiedzy internetowej oraz wiedzy, gdzie się u kogoś, e, dowiedziałem, co może się przydać. Na pewno jako podstawa, a w ogóle to o, spotykamy się wśród takich okoliczności. E, Po lewo tam jeszcze dalej ciągną się medale. E, Kiedyś zrobiłem już a, nagranie z pierwszego chyba tego rzędu. Drugi doszedł i drugi się kończy. O tutaj, po prawej stronie na dole. I tutaj będzie z czterdziestki szóstki. Więc za niedługo zrobię wideo, wytłumaczę, gdzie biegłem, o co chodziło z każdym z biegów, a każdy bieg to jakieś inne wspomnienia. No ale dobra, co biorę? Na pewno muszę wziąć plecak. Plecak, to akurat jest przymocowane coś, co wam powiem. Plecak tak wygląda. Jest dosyć lekki. Z przodu ma dodatkowe kieszonki, żeby zabrać telefon czy jakieś inne mm, rzeczy, które blisko trzeba trzymać ciała. I w plecaku będą te wszystkie rzeczy, które są na stole. Najważniejsza rzecz to jest taki patent. To jest, nie wiem jak on tam się nazywa, zapomniałem, z głowy mi wyleciało, no ale jakoś tam się nazywa profesjonalnie. Dla mnie to jest podstawa, bo tutaj zmieszczę aż litr napoju. Tu będzie litr wody. Wkłada się ten plastik z wodą do plecaka, a tą rurkę wyprowadza się koło szyi i jak chcecie się napić, to nie musicie specjalnie stawać, tylko tu przekręcacie zaworek i pijecie. Normalnie w biegu takim ulicznym tam na dziesięć kilometrów, czy w maratonie, czy półmaratonie, to bym tego nie brał, bo te wodopoje to są co pięć kilometrów, a nawet w Krakowie to bodajże były co dwa i pół kilometra. Weź, więc weź biegnij z takim czymś czterdzieści dwa kilometry.
No oczywiście ludzie biegają, może lubią, może mają jakieś tam swoje ulubione napoje, izotoniki i tak dalej, ale ja wychodzę z założenia, że im mniej zabieram ze sobą, ee, no tym lepiej, no każdy kilogram to, to gdzieś tam wchodzi w te nogi, więc e, na uliczne nie, ale już na ten leśny czy górski to jest konieczność, bo tam tylko będą mm, dwa postoje mm, z, z nawodnieniem, z piciem. Więc tak, to biorę. Do środka wkładam taki super, super cienki, super lekki e, kubeczek, bo w, w tych, tych punktach, gdzie będzie można się napić, to e, nie będzie nic, w co będzie można nabrać e, napój, więc to jest konieczność. Oczywiście tutaj będę uzupełniać, więc startuję z litrem i przy każdym wodopoju dotankowuję się. Koc, konieczność. Regulamin tak mówi. I, a ja czytam regulamin oczywiście. Regulamin mówi, że koc termiczny jest konieczny. No pewnie na wypadek jakby coś mi się stało, padłbym, doczapałbym się do tego plecaka magicznego, wyciągnąłbym ten koc i bym czekał na ratunek. Ewentualnie ktoś mógłby mnie zobaczyć, że potrzebuje ratunku, więc wyciąga ten koc ode mnie i mnie ratuje. Ewentualnie ja widzę kogoś, kto potrzebuje ratunek, a nie ma koca, a więc ja go ratuję, więc to jest podstawa. Żele. Żeli tak naprawdę nie wiem ile zabrać. Zabiorę pewnie z pięć, nie wiem, może sześć. To mam pięć, ale mam jeszcze tam w zapasie. Więc te pięć to wydaje mi się, że minimum. Biorę takie coś śmiesznego. Żelki. To jest najsmaczniejsza, najłatwiejsza postać węglowodanów, bo w stu gramach aż jest trzysta dwadzieścia dziewięć kalorii, a tu mamy dwieście gram, więc to jest bomba, strzał sześćset pięćdziesiąt kilokalorii. Plus ktoś mi powiedział, że to jest, to jest dobry patent. A to też tak jakby, wiecie, czterdzieści sześć kilometrów to już jest kawał drogi. Prawdopodobnie może tak być, że będę biec w ogóle całą trasę sam, bo albo zostanę z tyłu, albo będę bardzo szybko biec. Raczej bardzo szybko to nie. No ale załóżmy, że zostanę z tyłu i mam czterdzieści sześć godzin, czterdzieści sześć kilometrów do pokonania.
Psycha na pewno trochę siada. I co na poprawę humoru jest dobre? No słodkie. Słodkie i do pogryzienia. To, to wciągnę i sekunda i nie ma. A tutaj sama przyjemność, więc myślę, że w jakimś kryzysie psychicznym wyciągnę sobie to i z chęcią, z chęcią zjem te żelki, które napędzą mnie energią i optymizmem dalszym. No. A więc to w razie kryzysu. Takie coś może jeszcze wezmę. Nie wiem, taki podręczny może. A, to też jest takie cieniutkie do, do napełnienia wodą. Jest mega lekkie, to, to, to nic nie waży. Więc może jeszcze dodatkowy taki wezmę, żeby tutaj uzupełnić. Na pewno latarka, to też jest w regulaminie. A to dlatego, że limit czasu jest siedem i pół godziny. siedem i pół godziny od czternastej. To jest która godzina? dwudziesta pierwsza trzydzieści. Więc w lesie dwudziesta pierwsza trzydzieści, jeżeli miałbym biec, e, pełny, e, limit czasu, no to no, będzie dosyć ciemnawo dla mnie. Więc to też jest podstawa. A te rzeczy wyma-, wymagane, e, mogą zostać skontrolowane i nie wiem, czy, czy jakby na przykład nie miałbym latarki, czy nie miałbym koca, to mógłbym zostać zdyskwalikowa-, zdyskwalifikowany? No może i tak, trudno mi powiedzieć. Co? <laughs> I co to jest? Po co mi takie buty? Czy ja w tym biegnę? Nie. Ale będą mi potrzebne. Zobaczcie. Mm, będzie trzeba się przedrzeć przez, y, rzekę. Ta rzeka okresowo je, ma niski poziom i okresowo wysoki poziom. Akurat teraz na szczęście ma niski, taki do kolan, gdzie będzie można się przedrzeć przez tą rzekę. I to będzie na trzydziestym kilometrze. O, psa słyszycie? Sobie zmienia. Zmienia miejsce zamieszkania. Może zaraz psa pokażę, jak zobaczę, czy czyste jest w mieszkaniu. <laughs> Eee, więc na trzydziestym kilometrze trzeba będzie się przedrzeć przez wodę. No patenty są trzy. Lecę na jolo w butach, w których biegnę. Zdejmuję, patent numer dwa. Zdejmuję buty, zdejmuję skarpetki i przelatuję przez tą wodę, nie wiedząc, co jest, a, na dnie. Czy kamienie, czy piranie, <laughs> czy nie wiem, co tam może być, czy korzenie.
E, no i patent numer trzy. Coś założyć, co jest lekkie, co mogę w tym plecaku zmieścić mm, i, i, i co później nie będzie mi ciążyło. To są takie, nie wiem, ja, ja, ja to, ja to wziąłem na dziale, tam gdzie deski były takie do, do surfowania i tak dalej. To chyba do deski jest, tak mi się wydaje. Mm, więc tuż przed rzeką to zakładam, przelatuję, lekko osuszę, do plecaka i dalej lecę. Wyobraźcie sobie, jakbym w mokrych butach biegł jeszcze szesnaście kilometrów. No tragedia. Obtarcia by były dramatyczne, bąble. W ogóle nie chcę myśleć. Jak ktoś lubi taki ból i, i, i przelatywać i później biec jeszcze tyle kilometrów w mokrych, no to powodzenia. No, jak ktoś lubi, to, to lubi. No to nic na to już nie poradzimy. Mm, więc na szczęście ten poziom będzie taki wody, który, który będzie można pokonać. Jakby się okazało, że byłby za wysoki, to organizatorzy powiedzieli, że zmienią trasę, pewnie gdzieś bokiem i, i, i byśmy w ogóle do tej wody nie wpadali. Eee, co tam jeszcze potrzebne? No dowód osobisty, no to w telefonie, mm, mapka wgrana z trasą. No mapkę mam wgraną. Jest taka specjalna aplikacja. Do ściągnięcia mapka była w formie takiej, mm, takiej specjalnej, że można sobie do telefonu wgrać do specjalnej aplikacji. Mm, zobaczcie, tak to wygląda. Trasa y, trochę przy Bugu, trochę przez laski, trochę gdzieś tam chyba jakieś dróżki asfaltowe. Generalnie, generalnie bardzo przyjemna. Mm, I to to. Chyba tam nic więcej. Jeszcze zobaczę w regulaminie, czy coś więcej niepotrzebne. No ale to, co najważniejsze, to jest tutaj. No może ewentualnie wezmę jedną kanapkę w razie jakbym, no nie wiem, biegł te sześć godzin i byłbym ciut głodny. Co prawda tam na punktach odżywczych ponoć będzie konkretne jedzenie, no ale jak wezmę jedną kanapkę, nawet z dżemem, to nic mi się absolutnie nie stanie, a zawsze jak zgłodnieję, to będzie można wciągnąć i, i biec bez, a, bez, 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 bez głodu, bo głód i susza w ustach to jest najgorsze, co może być. Natomiast pogoda dzisiaj jest dwadzieścia dziewięć stopni. Jak miałbym w takim czymś biec, to katastrofa, chociaż w lesie to może być chłodniej, ale na szczęście zapowiadają dwadzieścia jeden stopni, dwadzieścia dwa i jakieś tam może delikatne mm, opady deszczu, więc super, super. Im chłodniej, tym lepiej dla mnie. Żegnam się z wami i o, może się jeszcze nie żegnam. Idziemy zobaczyć psa. Idziemy zobaczyć psa, co tu robi. Bona, co tam robisz? Bona na YouTubie. Tak? Jakiegoś kurczaka masz? No Bona ma kurczaka. <laughs> Tak. Bona będzie biegać, ale to nie tak za niedługo, bo dopiero a, po nowym roku musi urosnąć. Nie, nie może teraz biegać w sensie takim wymuszonym, że, że ja jej każę biec. Biegać tam za psami sama to oczywiście, że lata, ale e, musi dorosnąć, stawy i tak dalej, wszystko. No, więc będziemy biegać na treningach, może na jakieś zawody. <laughs> Zabiorę ją kiedyś, no zobaczymy. Żegnam się z wami, trzymajcie kciuki. Będzie nagranie, a może nawet kilka. No czterdzieści sześć kilometrów to trochę, trochę może zająć czasu i trochę może <laughs> zająć wideo. Na razie, hejka.